Rozważ, że piekło jest więzieniem najstraszliwszym, pełnym ognia wiecznego. W tym ogniu zatopieni potępieńcy mają ogień nad sobą, wkoło siebie, w sobie, ogień w oczach, ogień w całym ciele. Wśród tego ognia pożerającego każdy zmysł ma osobną karę i udręczenie. Oczy dymem i ciemnością oślepione, a przerażone widokiem szatanów i potępieńców. Uszy przeraźliwym i ustawicznym rykiem i bluźnierstwami napełnione. Powonienie zatrute smrodliwym wyziewem ciał wiecznie gnijących. Smak udręczony niewypowiedzianym głodem i najdokuczliwszym pragnieniem, dla którego nie ma ani kropli wody, ani kawałka chleba, żeby je zaspokoić. A tak ci nieszczęśliwi głodem i pragnieniem trawieni, wszelkiego rodzaju mękami dręczeni, narzekają, płaczą, jęczą, rozpaczają bez żadnej nadziei, ulgi lub pociechy. O piekło, piekło, w ciebie wielu nie chce wierzyć, aż cię zakosztuje. A ty, grzeszniku, co mówisz? Gdybyś w tej chwili umarł, gdzie byś poszedł na wieki? Nie możesz znieść teraz iskierki ognia, gdy ci padnie na rękę, a jakże zniesiesz to morze ognia piekielnego, które grzeszników niepokutujących przez całą wieczność bez żadnej ulgi i przerwy, bez żadnej nadziei ratunku pochłaniać i pożerać będzie. W piekle będą także karane wszystkie władze duszy. Pamięć, wyrzuty sumienia ciągle trapić będą i to właśnie będzie owym robakiem, co nigdy nie umiera. Serce potępieńca wciąż dręczyć będzie myśl, że na swe męki zasłużył dobrowolnie, podłą i nikczemną przyjemnością, dla której Boga obrażał. O Boże, jaką się to potępieńcowi wydawać będzie chwila grzesznego zadowolenia po 100, po 1000, po milionach lat przebytych w piekle. Robak sumienia przypominać mu będzie czas, którego mu Bóg udzielał dla zasługiwania na niebo, a on go tak marnie przetrwonił na zabawach grzesznych, pijaństwie, nieczystości itd.
Dręczyć go będą te nawoływania do poprawy gorliwych kapłanów, te upominania życzliwych i pobożnych osób, z których on sobie szydził. Dręczyć go będą te spowiedzi, na których go spowiednik upominał i zaklinał, aby się poprawił, a on mimo obietnic zawsze pozostawał w grzechach. Teraz powie, już dla mnie nie ma ratunku. O Boże, Boże, cóż to za podwójne stąd piekło dla potępionych. Wola potępieńca wiecznie trapiona będzie pożądaniem tego, czego nigdy nie otrzyma, a największym wstrętem do tego, co zawsze mieć będzie. Nigdy nie będzie mieć tego, co by chciała, a zawsze to mieć będzie, czego najbardziej nie chce. Rozum potępieńca trawiony będzie poznaniem najwyższego dobra, które utracił, to jest Boga i nieba. Teraz lekceważy sobie Boga, mniej sobie go ceni niż zaspokojenie najbrudniejszej namiętności. Teraz popełnia grzech śmiertelny i utraca łaskę poświęcającą, a nic sobie z tego nie robi. Bawi się, je, pije, śmieje się, ale w wieczności otworzą mu się oczy na widok prawdy. Tysiące piekieł nie wyrównałyby boleści, jakiej dozna z tego powodu, że Boga stracił. O Boże mój, Boże, zmiłuj się nade mną. Karz mnie, jak chcesz w tym życiu, tylko mnie nie posyłaj do piekła. Rozważ, grzeszniku, który tak lekko sobie ważysz utratę nieba i Boga, jaką to będzie męczarnią dla ciebie, gdy poznasz zaślepienie swoje. Gdy ujrzysz błogosławionych już triumfujących i opływających w wieczne wesele Królestwa Niebieskiego, a sam jako pies wściekły odegnany będziesz na wieki od Ojczyzny błogosławionych, od widzenia Boga, towarzystwa Matki Boskiej, aniołów i świętych. Wtedy, wyjąc z boleści i rozpaczy, wołać będziesz: o raju szczęścia wiecznego, o Boże, dobro nieskończone, nigdy do Ciebie nie przyjdę, nigdy Cię nie posiędę. Bracie, teraz uporządkuj sumienie swoje. Nie czekaj ostatniej godziny, natychmiast zacznij na niebo pracować. Unikaj grzechu i wszelkiej do niego okazji. Uczęszczaj do sakramentów i módl się, zwłaszcza w chwili pokusy.